Take me to Neverland.
Witam Was w odcinku unboxingu mojej nowej myszki z Genesis. Mi się bardzo podoba, bo to jest moja pierwsza taka porządniejsza myszka od tej. No, tam sześć tysięcy D P I. To nie jest dla mnie jakieś ważne. Cieszę się jak, dzie- jak dziecko. O, no. Kabel już widzę w oplocie. Tej mojej starej nie było oplotu. Tu jest kabel z mojej starej. A to jest z mojej nowej. No jest w oplocie. Ale śmierdzi mocno. Kurde, jak... To widzimy się po chwilowym, za chwilę, jak już ją odpakuję. I już odpakowałem moją myszkę. Nie wiedziałem, jak to odpakować, ale miałem za, za to pociągnąć. Za to. No. Może włączę komputer, żeby pokazać, jak ta myszka, ta stara się świeciła. Zgaszę światło, żeby było lepiej. A teraz podłączmy tą. No to też z, z poprzedniej. Odkryłem pierwszy minus tej, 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 tej myszki. Bo chyba jest krótszy kabel niż w mojej, ale nie wiem. Zaraz się o tym dowiem. Teraz ją już odłączę. I tak jak na ciężkość, to ta, ta nowa jest cięższa. Może to i dobrze, może zacznę grać na myszce w końcu. No już, yy, już podpinam nową myszkę. Już ją układam. No, jest lepiej. I ma zmianę koloru. A w mojej starej nie było. I to może na komputerze tylko tu ogarnę trochę, żeby... Ta ma sześć tysięcy D P I, a tamta miała trzy tysiące. To i tak na, jak na mnie to jest dużo, bo ja... To jest moja pierwsza, pierwsze takie myszki szybkie. Moja to, taka normalnie to to była byle jaka.
I bardzo cicho chodzi. A teraz tą. Głośno. A tej prawie nie słyszę. Kurde. A, bo to, tą podłączyłem. Nie wiem, czy to słychać nawet. Kurde, ale jak to się ustawia jednokolorowe? Nie, tu nie ma chyba nawet jednego koloru. No, ale świeci fajnie, no. No i tu jest pod y, kciuk. Nie, nie, nie znam się jakoś na palcach. To jest akurat fajne, bo w tej mojej starej nie było i lepiej moim zdaniem leży w dłoni. Ale z... no może to... Strasznie ruch do, dosłownie wykonywałem i przez cały monitor mi przechodzi. No, to do następnego odcinka.